Została zdobyta. jeden. W dziewiątym roku panowania Sedecjasza, króla judzkiego, w dziesiątym miesiącu przybył Nabuchodonozor, król babiloński, z całym swoim wojskiem pod Jerozolimę i oblegali ją. dwa. W roku jedenastym Sedecjasza, w czwartym miesiącu, dziewiątego dnia uczyniono wyłom w mieście. trzy. Weszli wtedy wszyscy dowódcy króla babilońskiego i obrali sobie siedzibę w bramie środkowej, Nergal-Sareser Sinus Magir, Nebuszazban, Rabsaris, Nergal-Sareser, Rabmak, oraz wszyscy pozostali dowódcy króla babilońskiego. cztery. Widząc to Sedecjasz, król judzki, i wszyscy wojownicy uciekli, wychodząc nocą z miasta drogą prowadzącą przez ogród królewski, przez bramę między dwoma murami, wybrali drogę ku Arabie. pięć. Lecz wojsko chaldejskie ścigało ich i dopędziło Sedecjasza na nizinach Jerycha. Pojmali go więc i zaprowadzili do Ribla, w kraju Hamat, do Nabuchodonozora, króla babilońskiego, który wydał na niego wyrok. sześć. Król babiloński zabił synów Sedecjasza w Ribla, na jego oczach, również wszystkich dostojników judzkich kazał król babiloński zabić. siedem. Następnie wyłupił oczy Sedecjaszowi i kazał go zakuć w podwójne brązowe kajdany, by go uprowadzić do Babilonu. osiem. Chaldejczycy spalili nadto dom królewski oraz domy ludu, mury zaś Jerozolimy zburzyli. dziewięć. Resztę ludu, który pozostał w mieście, i zbiegów, którzy mu się oddali, i pozostałych rzemieślników, Nebuzaradan, dowódca straży przybocznej, uprowadził do niewoli do Babilonu. dziesięć. Natomiast część ubogiej ludności, nie posiadającej niczego, pozostawił Nebuzaradan, dowódca straży przybocznej, w ziemi judzkiej, dał im tego dnia winnice i pola. jedenaście. Co do Jeremiasza wydał Nabuchodonozor, król babiloński, następujący rozkaz przez Nebuzaradana, dowódcę straży przybocznej. dwanaście. Weź go i miej go na oku, a nie czyń mu nic złego, lecz postąp z nim stosownie do życzeń, jakie ci wyjawi. trzynaście. Nebuzaradan, dowódca straży przybocznej, Nebuszazban, Rabsaris, Nergal-Sareser, Rabmak, oraz wszyscy dowódcy króla babilońskiego. czternaście. Kazali więc sprowadzić Jeremiasza z dziedzińca wartowni i powierzyli go Godoliaszowi, synowi Achikama, syna Szafana, by go zwolnił do domu. W ten sposób przebywał wśród ludu. piętnaście. Do Jeremiasza zaś, gdy jeszcze był uwięziony na dziedzińcu wartowni, Pan skierował następujące słowo. szesnaście. Idź, powiedz Kuszycie Ebedmelekowi, to mówi Pan zastępów, Bóg Izraela. Oto zamierzam wypełnić swą zapowiedź przeciw temu miastu ku zagładzie, a nie ku pomyślności.
siedemnaście. Tego zaś dnia, gdy się to stanie na twoich oczach, ocalę ciebie wyrocznia Pana tak, że nie będziesz wydany w ręce ludzi, przed którymi odczuwasz lęk. osiemnaście. Z całą bowiem pewnością uratuję ciebie i nie zostaniesz zabity mieczem, a swoje życie mieć będziesz jako zdobycz, albowiem mnie ufałeś wyrocznia Pana. jeden. Słowo, które Pan skierował do Jeremiasza po uwolnieniu go z Rama przez Nebuzaradana, dowódcę straży przybocznej. On to wydobył go, gdy był skuty łańcuchami wśród wszystkich zesłanych z Jerozolimy i Judy, którzy mieli być odprowadzeni do Babilonu. dwa. Zabrał więc naczelnik straży Jeremiasza i rzekł do niego: Pan, Bóg twój, przepowiedział nieszczęście temu miejscu. trzy. Wypełnił i uczynił Pan, jak przepowiedział. Zgrzeszyliście bowiem przeciw Panu, nie słuchaliście Jego głosu i dlatego spotkał was taki los. cztery. Teraz zaś oto uwalniam cię z więzów, jakie masz na swych rękach. Jeżeli wydaje ci się korzystne pójść ze mną do Babilonu, chodź. Wtedy będę miał ciebie pod opieką. Jeżeli zaś wydaje cię niekorzystne pójść ze mną do Babilonu, zostań. Spójrz, cały kraj masz przed sobą, idź tam, dokąd uważasz za dobre i słuszne się udać. pięć. Wróć do Godoliasza, syna Achikama, syna Szafana, którego król babiloński uczynił zarządcą miast judzkich, i zamieszkaj z nim wśród ludu lub też udaj się, dokąd będziesz uważał za słuszne. Następnie dał mu dowódca straży przybocznej zapasy oraz podarunki i zwolnił go. sześć. Jeremiasz więc udał się do Godoliasza, syna Achikama, do Mispa i przebywał z nim wśród ludu, który pozostał w kraju. siedem. Gdy zaś usłyszeli wszyscy dowódcy wojsk, znajdujący się w terenie, oni sami i ich ludzie, że król babiloński uczynił zarządcą kraju Godoliasza, syna Achikama, i że uczynił go zwierzchnikiem mężczyzn i kobiet, dzieci i ubogich ziemi, którzy nie zostali zesłani do Babilonu. osiem. Przyszli do Godoliasza do Mispa, Izmael, syn Netaniasza, Johanan i Jonatan, synowie Kareacha, Serajasz, syn Tanchumeta, synowie Efaja z Netofa, Jezaniasz, syn Maakatyty, oni sami wraz ze swoimi ludźmi. dziewięć. Godoliasz, syn Achikama, syna Szafana, złożył im i ich ludziom przysięgę mówiąc: nie bójcie się służyć Chaldejczykom. Pozostańcie w kraju i bądźcie poddani królowi babilońskiemu, a będzie się wam dobrze powodziło. dziesięć. Ja przebywam w Mispa jako przedstawiciel Chaldejczyków, którzy przyjdą do nas, wy natomiast zbierajcie wino, owoce i oliwę gromadźcie w swych naczyniach, a przebywajcie w miastach, które wzięliście w posiadanie.
jedenaście. Także wszyscy mieszkańcy Judy, którzy przebywali w ziemi moabskiej u Ammonitów i w Edomie i w innych krajach, usłyszeli, że król babiloński pozostawił resztę w Judzie i że ustanowił nad nimi Godoliasza, syna Achikama, syna Szafana, jako zarządcę. dwanaście. Powrócili więc wszyscy mieszkańcy Judy z wszystkich miejsc, po których się rozproszyli, i przyszli do ziemi judzkiej do Godoliasza, do Mispa, i zebrali wino i owoce bardzo obficie. trzynaście. Johanan zaś, syn Kareacha, i wszyscy dowódcy wojskowi stacjonujący w polu przyszli do Godoliasza do Mispa. czternaście, i powiedzieli do niego, czy ci wiadomo, że Baalis, król Ammonitów, posłał Izmaela, syna Netaniasza, by cię pozbawił życia? Lecz nie uwierzył im Godoliasz, syn Achikama. piętnaście. Tymczasem Johanan, syn Kareacha, przemówił potajemnie do Godoliasza w Mispa, pójdę i zabiję Izmaela, syna Netaniasza, tak że nikt nie będzie wiedział. Dlaczego ma on ciebie zamordować, a wszyscy mieszkańcy Judy, którzy skupili się przy tobie, mają ulec rozproszeniu, reszta zaś Judy zagładzie? szesnaście. Godoliasz, syn Achikama, powiedział do Johanana, syna Kareacha, nie możesz popełnić takiego czynu, bo to, co mówisz o Izmaelu, jest kłamstwem. jeden. W siódmym miesiącu przybył Izmael, syn Netaniasza, syna Eliszamy, z królewskiego rodu, wraz z dziesięciu ludźmi do Godoliasza, syna Achikama, do Mispa. dwa. Podczas gdy tam ucztowali wspólnie w Mispa, powstał Izmael, syn Netaniasza, oraz dziesięciu ludzi, których miał ze sobą, i zamordowali mieczem Godoliasza, syna Achikama, syna Szafana. Zabił więc tego, którego król babiloński ustanowił zarządcą kraju. trzy. Nadto zabił Izmael wszystkich mieszkańców Judy, którzy mu towarzyszyli w Mispa, Chaldejczyków, którzy tam przebywali, oraz żołnierzy. cztery. Następnego dnia po zamordowaniu Godoliasza, gdy nikt jeszcze o tym nie wiedział, pięć. Przyszli ludzie z Sychem, z Szilo i Samarii w liczbie osiemdziesięciu z ogolonymi brodami, rozdartymi szatami i pokryci nacięciami. Nieśli oni z sobą ofiary z pokarmów i kadzidło, by je złożyć w domu pańskim. sześć. Izmael, syn Netaniasza, wyszedł im naprzeciw z Mispa, podczas gdy oni postępowali naprzód płacząc. Gdy ich spotkał, rzekł do nich, chodźcie do Godoliasza, syna Achikama. siedem. Gdy zaś weszli do miasta, Izmael, syn Netaniasza, i ludzie, którzy z nim byli, zabili ich i wrzucili do cysterny. osiem. Dziesięciu ludzi spośród tychże powiedziało jednak do Izmaela, nie zabijajcie nas, bo mamy w polu ukryte zapasy, pszenicę, jęczmień, oliwę i miód.
Wstrzymał się więc, nie zabijając ich wraz z ich towarzyszami. dziewięć. Cysterna zaś, do której wrzucił Izmael zwłoki zabitych ludzi, była tą wielką cysterną, jaką zbudował Asa przeciw Basze, królowi izraelskiemu. Teto cysternę Izmael, syn Netaniasza, napełnił pomordowanymi. dziesięć. Następnie uprowadził Izmael resztę ludu, który był w Mispa, oraz córki królewskie, które Nebuzaradan, dowódca gwardii, powierzył Godoliaszowi, synowi Achikama. Izmael, syn Nataniasza, zabrał ich ze sobą i wyruszył, by przejść do Ammonitów. jedenaście. Gdy usłyszał Johanan, syn Kareacha, i inni dowódcy wojskowi, którzy z nim byli, o wszystkich zbrodniach, jakie popełnił Izmael, syn Netaniasza, dwanaście, zebrali wszystkich ludzi i poszli walczyć z Izmaelem, synem Netaniasza. Spotkali go u wielkiego stawu w Gibeonie. trzynaście. Wszystkich ludzi, którzy byli z Izmaelem, ogarnęła radość, gdy ujrzeli Johanana, syna Kareacha, wraz z innymi towarzyszącymi mu przywódcami. czternaście. Odwrócił się więc cały lud, który uprowadził Izmael z Mispa, i przeszedł znów do Johanana, syna Kareacha. piętnaście. Izmael zaś, syn Netaniasza, zbiegł wraz z ośmiu ludźmi przed Johananem i odszedł do Ammonitów. szesnaście. Johanan, syn Kareacha, i inni towarzyszący mu dowódcy wojskowi zabrali więc resztę ludu, który uprowadził Izmael, syn Netaniasza, z Mispa po zabiciu Godoliasza, syna Achikama, mężczyzn, kobiety, dzieci jak i dworzan, których uprowadził z Gibeonu. siedemnaście. Wyruszyli w drogę i zatrzymali się w Gerut Kimham, w pobliżu Betlejem, by udać się w dalszą drogę do Egiptu. osiemnaście. Dalej od Chaldejczyków. Bali się ich bowiem, gdyż Izmael, syn Netaniasza, zamordował Godoliasza, syna Achikama, którego król babiloński ustanowił zarządcą kraju. jeden. Wszyscy dowódcy wojskowi wraz z Johananem, synem Kareacha, i Jezaniaszem, synem Hoszajasza, oraz cały lud od małego do wielkiego przyszli dwa, i powiedzieli do proroka Jeremiasza, niech nasza prośba znajdzie posłuch u ciebie. Módl się za nami do twojego Pana Boga, za całą tę resztę, bo pozostało nas niewielu z wielkiej liczby, jak to nas sam widzisz. Trzy, aby twój Pan Bóg wskazał nam drogę, którą mamy pójść, i co mamy czynić. cztery. Prorok Jeremiasz odpowiedział im, dobrze. Będę się modlił do waszego Pana Boga, zgodnie z waszym życzeniem. Każde słowo, jakie mi Pan powie o was, oznajmię wam, nie tając przed wami niczego.
pięć. Oni zaś rzekli do Jeremiasza, Bóg nam świadkiem wiernym i prawdomównym, że postąpimy we wszystkim według tego, co Pan, Twój Bóg, objawi dla nas. sześć. Czy będzie to dobre, czy złe, usłuchamy głosu naszego Pana Boga, do którego Cię posyłamy, aby się nam dobrze powodziło, gdyż posłuchaliśmy głosu Pana, Boga naszego. siedem. Po upływie dziesięciu dni Pan skierował do Jeremiasza słowo. osiem. Zwołał więc Jeremiasz Johanana, syna Kareacha, wszystkich dowódców wojskowych, którzy mu towarzyszyli, oraz cały lud. Od małego do wielkiego dziewięć, i powiedział do nich, to mówi Pan, Bóg Izraela, do którego mnie posłaliście, by przedstawił mu waszą prośbę. dziesięć. Jeżeli będziecie nadal mieszkać w tym kraju, wzmocnię was, a nie zniszczę, zasadzę was, a nie wyrwę. Ogarnął mnie bowiem żal nad nieszczęściem, jakie wam uczyniłem. jedenaście. Nie obawiajcie się króla babilońskiego, przed którym drżycie. Nie bójcie się go wyrocznia Pana, bo ja jestem z wami, by was ocalić i uwolnić z jego ręki. dwanaście. Okażę wam miłosierdzie, tak że się zlituję nad wami i pozwoli wam zamieszkać w waszej ziemi. trzynaście. Jeżeli zaś postanowicie, nie słuchając głosu Pana, waszego Boga, nie chcemy przebywać w tym kraju. czternaście. I powiecie, nie. Raczej chcemy udać się do ziemi egipskiej, gdzie nie będziemy oglądać ani wojny, ani słyszeć głosu trąby, ani łaknąć chleba. Tam chcemy zamieszkać. piętnaście. To wtedy posłuchajcie słowa Pańskiego, reszto Judy. To mówi Pan zastępów, Bóg Izraela,